Cześć kochani! Jak zwykle w moich sfatygowanych już torbach możecie y, zobaczyć część i domyślić się tego, co <laughs> będę dzisiaj opowiadała. A mianowicie zużycia i nowości lipca. Dzisiaj będzie długi film, bo jak sami widzicie, ta torba z zakupami jest okropnie wypełniona i upchana. I tutaj też niczego nie brakuje, jest dosyć ciężko. Co prawda pielęgnacji mało, ale jest dużo yy, kolorówki, więc nie przedłużam tutaj, bo yy, naprawdę będzie dużo gadania i, i co? Może zacznę od yy, pielęgnacji na początek. Szampon do włosów cutis help. Ja Wam już o nim wspominałam na Instagramie, że nie sprawdził mi się tak do końca. Gdzieś tam jak dołożę do niego dwa inne szampony, jeden oczyszczający, drugi taki delikatny, to wtedy rzeczywiście on daje radę, ale na pewno nie daje rady samodzielnie i na razie nie planuję powrotu. Będę szukała czegoś, co nie będę musiała łączyć z dwoma innymi szamponami, żeby mi się sprawdzało. Więc na razie dziękuję. Kolejny kosmetyk do pielęgnacji, tym razem miniatura żelu pod prysznic z Yves Rocher. To jest wersja leśne jagody, to taka świąteczna limitowanka. Bardzo ładny zapach, bardzo przyjemny, bardzo mocno się pienił. Ale co, żel jak żel, tutaj jakichś większych zachwytów nie ma. Powrotu też nie będzie, bo edycja limitowana wyprzedana, więc właściwie zużyłam z przyjemnością i, i tyle. Następnie krem do rąk. One nie zachwyciły mnie te kremy. Takie są nawet całkiem niezłe, ale szału tutaj nie ma. Pierwsze opakowanie już za mną, drugie opakowanie jest w trakcie. Przyjemnie nawilżają, chociaż cudu nie robią. Teraz bardzo często myję ręce, więc one są cały czas suche i oczekiwałabym ciut większej regeneracji. Na dzień się niespecjalnie nadają, bo są tłuste i lepkie i albo się ich daje minimalną ilość, albo, albo te ręce są tam gdzieś jednak lepkie i, i nie do końca mi to odpowiada. Następny kosmetyk pielęgnacyjny. dwustumililitrowa woda różana Make Me Bio. Przyjemna woda, dobrze się jej używało. Zapach nie jest jakiś ym, bardzo różany, raczej taki przypomina zmielone róże, kwiatki razem z łodygami i liśćmi. Nie jest jakiś odpychający. No w porównaniu do tej poprzedniej lawendowej to jest wręcz niebiański. A w porównaniu do tamtej to każdy inny byłby niebiański, nawet zapach bagna. <laughs> W każdym razie dobrze mi się jej używało. Pewnie jeszcze do niej wrócę kiedyś. Na razie są jeszcze inne wersje, które chciałabym wykorzystać. Mam zapasy wód do psikania, więc na razie powrotu nie planuję. I ostatni kosmetyk pielęgnacyjny to Filtr Holika Holika S P F pięćdziesiąt. Nie do końca zużyty, bo nie rozcięty, ale resztka odlewka, pozostałość leci do nowej właścicielki na próbę, więc po prostu zostawiłam już w opakowaniu. Dobry filtr. I ja nie widziałam nigdy różnicy między tym filtrem a filtrem Skin siedemdziesiąt dziewięć, ale teraz dopiero jak zmieniłam pielęgnację, jak po dwóch miesiącach moja skóra się ustabilizowała, to dopiero zauważyłam, że ten film jest o-, ten filtr jest o wiele bardziej błyszczący i o wiele ciężej się wchłania niż ten z Skin siedemdziesiąt dziewięć, więc raczej do niego nie wrócę. Zbyt duże błyszczenie jak na mój gust. A y, to nie jest tak, że ja lubię totalny mat i że moja skóra się nie może absolutnie błyszczeć, więc jak to jest za dużo, to, to już jest za dużo. Teraz rozumiem te wszystkie narzekania, że on jest błyszczący, bo jakoś wcześniej zupełnie to do mnie nie docierało. I co teraz? Teraz przejdziemy do kolorówki i zaczynam od zapachów. Calvin Klein C K jeden. Pisałam o nim już na Instagramie. Fajny, świeży zapach, ale dla mnie za mocny. Na dodatek coś mnie w nim uczulało i ciągle po nim kichałam. Dobrze, że kupiłam taką małą wersję na próbę, a nie jakąś wielką butlę, bo bym się męczyła. Yy, taki zapach cytrusowo-proszkowy. O, jak cytrusowy proszek do prania, coś takiego. Nie zachwycił mnie. Trwałość w te upały bardzo taka mała. No, taki był sobie zapach. Zapomnę pewnie dosyć szybko o nim i, i nie wrócę. Al Haramain Rawa Unisex też, tak jak i C K Unisex. Bardzo przyjemny, bardzo ładnie pachniał, bardzo się z nim polubiłam. Natomiast co mnie w nim, um, co mi w nim przeszkadzało? Po pierwsze to, że miał intensywnie czerwony kolor, taki czerwono-pomarańczowy. Tutaj sobie możecie zobaczyć resztkę w buteleczce. I bałam, zawsze psikając nim bałam się o ubrania, natomiast popsikany na skórę zostawiał taki tłusty nalot. I ten tłusty nalot, taką warstwę też mnie nie przekonywał, no ze względu na to, że, że cały czas się zastanawiałam, czy nie zostanie mi gdzieś na bluzce ten, ta, taka tłusta plama, czy nie zrobi w ogóle takiej tłustej plamy, czy coś się nie zniszczy od tego, czy nie wiem, czy ramionczka od staników, jeżeli je gdzieś tam psiknę, się nie zaczną, czy te gumki nie zaczną się psuć, przerywać. No, nie do końca wzbudza we mnie ten zapach zaufanie. Chociaż aromat bardzo lubiłam, to, to jednak tutaj takie cechy fizyczne mnie zniechęcały do niego. I ostatni już zapach, chociaż miesiąc był krótki, a ja zużyłam aż trzy.
Eau Fresh Verbena z Yves Rocher. Taki przyjemny, cukierkowo-cytrynowy zapach. Coś jak cytrynowe landrynki. Właściwie identyczny zapach. Bardzo przyjemny. Taka ekspozycja tego zapachu była dosyć spoko. On tam gdzieś fruwał koło mnie. Natomiast trwałość była tragiczna, zwłaszcza w te upały. Ja się psikałam ogromnymi ilościami tego zapachu i, um, i, i bardzo często, po cztery razy w ciągu dnia, jeżeli gdzieś wychodziłam, bo ani na skórze, ani na ubraniach w ogóle nie, on się nie utrwalał i, i dopiero gdzieś tam po czwartym psikaniu to przez jakieś parę godzin mogłam go dłużej poczuć. Natomiast, no tak jak mówię, taki świeży psikacz, strasznie słabo to wypadło, jestem rozczarowana. Myślałam, że one się będą lepiej trzymać. Lubię się nimi czasami popsikać yy, na noc, w sensie zapachami z tej serii na noc, ale rano, tak jak mówię, nic już nie czuć i no nie planuję powrotu do tych zapachów, bo po co mi zapachy, które się w ogóle nie trzymają, no za darmo nie są, a jak chcę mgiełkę do ciała, to po prostu kupuję mgiełkę i wtedy nie mam takich ogromnych wyrzutów sumienia, że, że się psikam non stop, bo, bo to mgiełka. Ale dobra, idzie, idę dalej. Co tutaj mamy? Makijaż twarzy. Makijaż twarzy, czyli puder Charlotte Makeup. Dla mnie spore rozczarowanie. Bar- praktycznie wcale nie utrwalał makijażu. Był bardzo mocno kryjący, bardzo ciężki na twarzy. Yy... No nie byłam z niego zadowolona. Kojarzył mi się z takimi tańszymi pudrami. Natomiast jak sobie przypomniałam, że on kosztował prawie czterdzieści złotych, no to to jest spora kwota i wtedy już mogę oczekiwać jakichś tam cech od pudru, który używam. Natomiast totalnie nie byłam z niego zadowolona. Pewnie zużyłabym go dużo szybciej, gdyby nie to, że w upały w ogóle nie mogłam go używać, bo, bo po prostu pływał sobie gdzieś tam na twarzy i odklejał się wręcz. Jak się dotknęło twarzy, to on się wręcz odklejał od niej i, i znikał. Po prostu robił się taki goły placek. Zbierał się też w załamaniach, ważył się na twarzy. No, no nie był to najlepszy puder. Nie planuję, absolutnie nie planuję powrotu i, i będę, po prostu cieszę się, że, że już go nie ma w mojej kolekcji. Następny kosmetyk, może przejdziemy do makijażu oczu i z makijażu oczu cień My Secret, który mogliście oglądać już w projekcie Denko. Fioletowy cień. Cieszę się, że już za mną, cieszę się, że go zużyłam. Właściwie zapomniałam już, jak to nosić takie kolorowe dodatki do makijażu.
Fiolet nie jest moim ulubionym kolorem, przynajmniej teraz na oczach, więc cieszę się, że już za mną jego zużywanie. Następny kosmetyk do oczu to tusz do rzęs, miniaturka Roller Lash od Benefitu. Bardzo fajny tusz, bardzo ładnie podkreśla, wydłuża, podkręca, zagęszcza te rzęsy, pogrubia je. Naprawdę nie spodziewałam się, bo tusze od Benefitu raczej kojarzą mi się z czymś słabym, natomiast ten się świetnie sprawdzał. Wystarczyła mi ta miniatura na trzy miesiące. I jeszcze pewnie na przymus bym go poużywała trochę, ale już się robi taki klumpiasty, nie do końca chce się nakładać na rzęsy, trzeba kilka warstw nałożyć, mniej więcej ze trzy. Dobrze rozczesywać te rzęsy, więc no nie, nie, nie mam, nie czuję potrzeby, żeby go dłużej trzymać, już tak mniej więcej od połowy miesiąca gdzieś tam miałam ochotę się go pozbyć, więc to, że dotrwał ze mną do końca, to i tak duże osiągnięcie. I następny kosmetyk, tym razem do brwi, żel do brwi My Secret, rewelacyjny żel, fantastyczna szczoteczka, troszkę za długa, ale dobrze nabiera ilość produktu, fajnie rozczesuje te brwi, rozprowadza y, żel. Jak widzicie, tutaj nic nie zostało, jest co prawda brudne, ale to jest y, tylko taka minimalna pozostałość żelu. Fajnie wszystko wypłynęło, dało się wybrać. O, pewnie tak zobaczycie, że tam nic nie ma. Mm. Bardzo byłam z niego. Brwi były nienagannie ułożone przez cały dzień, utrwalone, nic się nie rozmazywało, nawet na opałach trzymały się tak jak powinny i jedyne co w nim, nim boli, to bardzo słaba dostępność, bo z drogerią Naturą nie jest mi po drodze i chciałabym, żeby one były po prostu bardziej dostępne, żebym mogła sobie byle gdzie taki świetny żel kupić. Ostatnia rzecz do makijażu oczu, kredka do brwi Soap and Glory Archery. Druga moja kredka tej marki, dokładnie ta sama, drugi egzemplarz. Yy, cieszę się, że się zużyła. Była dla mnie odrobinę za ciemna. Właściwie mogę powtórzyć to samo, co po, po <laughs> mówiłam we wcześniejszym filmie, że dobra kredka, fajna, taka cienka, łatwo się nią rysuje, fajnie się nią, ją koryguje, nie rozmazuje się. Tylko ten odrobinę za ciemny dla mnie kolor y, mi trochę przeszkadzał. Planowe, nie planuję powrotu, bo one chyba są nawet u nas w Polsce niedostępne, więc y, no nie, nie mam co, nie będę na pewno specjalnie ściągać gdzieś z zagranicy, żeby sobie poużywać, bo, bo jest, mam jeszcze dwie kredki, jedną na oku, a potem chcę już w ogóle przestać te kredki kupować. I ostatnia rzecz, którą możecie zobaczyć w zużyciach, to błyszczyk Lisy Eldridge. Jak widzicie, pięknie wylizany praktycznie do ostatniej kropli. Ja tu się nie będę rozgadywać na jego temat, ponieważ nagrałam bardzo obszerną recenzję.
I yy, wrzucę ją gdzieś yy, niedługo po tych wszystkich podsumowaniach, więc będziecie sobie mogli yy, ją przeczytać. Ogólnie miłości między nami nie ma i kolejnego zakupu z tej dziedziny nie planuję. I jak widzicie, to już wszystkie zakupy. Ogromna ilość kolorówki, która trochę mnie usprawiedliwia wobec zakupów, które będziecie sobie mogli zobaczyć. Tymczasem ja to szybciutko zbieram do y, torebki z powrotem. A Was zapraszam do lajkowania filmu, komentowania go oraz do subskrybowania kanału. Podzielcie się swoimi zużyciami, swoimi y, osiągnięciami, albo tym, co po prostu udało się Wam zużyć z tego, co macie. I sięgam tutaj po moją torbę z zakupami i już Wam pokażę, co nakupiłam w lipcu. Jako pierwsze żel pod prysznic Fa Ipanema. Dawno nie kupowałam takich pachnących żeli, takich zwykłych drogeryjnych, natomiast skusiło mnie polecenie tysiąc jeden Pasji i postanowiłam go wypróbować. Rzeczywiście w porównaniu do tych wszystkich naturalnych, delikatnych, bezzapachowych żeli i mydeł, które używałam do tej pory, ten pachnie piorunująco <laughs> mocno i yy, naprawdę yy, takiego szoku doznałam, jak się zaczęłam nim kąpać, ale bardzo jest przyjemny, ładny zapach, z przyjemnością go sobie użyję, ale raczej nie zostanę na stałe przy tak mocnych zapachach, wolę jednak coś delikatniejszego. I następnie przeogromna ilość szamponów, to zobaczycie sami. Po pierwsze, Joanna Naturia, wersja pokrzywa i zielona herbata. Szampon, o którym słyszałam, że bardzo dobrze się sprawdza do takiego mocnego oczyszczania skóry głowy i włosów raz, dwa razy w tygodniu i właśnie z takim zamiarem go kupiłam. Cena jego jest śmiesznie niska, za to wielkie opakowanie czterysta mililitrów, pięćset mililitrów nawet. Zapłaciłam niecałe osiem złotych. Yy, właśnie w takim celu mam go zamiar używać. Do oczyszczenia raz na jakiś czas. Moja skóra głowy jest bardzo wrażliwa, bardzo kapryśna, więc na co dzień muszę sięgać po coś delikatniejszego, więc raz na jakiś czas sięgnę po taki mocniejszy szampon. Mam nadzieję, że mi się sprawdzi, nie będzie jakichś podrażnień wywoływał. Kolejny szampon. Um, Only Bio, szampon nawilżający. I to jest szampon, którego używam obecnie. Ma piękny zapach, taki jakby troszkę pomarańczowy, bardzo przyjemny, chociaż też jak na moje standardy bardzo mocny. Jak na razie użyłam go kilka razy, więc tutaj nie mogę niczego więcej powiedzieć. Sprawdza się dosyć dobrze, dosyć mocno się pieni, ale włosy są przyjemnie gładkie, błyszczące. Nie widać, żeby te łuski jakieś tak się super otwierały i, i te włosy były, robiły się szorstkie, więc ym, jestem pełna nadziei. I teraz uwaga, uwaga. Raz, dwa, Trzy szampony Alverde z D M. Robić zamówienie z D M-u mogę sobie raz do roku, więc yy, oczywiście z tego korzystam. I zamówiłam sobie dwa takie delikatne szampony, Sensitive i Ultra Sensitive. I niestety okazało się po użyciu tego Sensitive, że on wcale nie jest sensitive, tylko to jest normalny, mocny szampon. I jak na moje standardy on się niestety nie nadaje do codziennego mycia, bo już po dwóch czy trzech myciach skóra na niego zareagowała. Więc jak na razie służy mi no jako taki szampon oczyszczający właśnie jeden, dwa razy w tygodniu. Tutaj jest yy, przeciwłupieżowy. I to jest taka pomyłka, bo miał być nawilżający, no ale tak wyszło, więc jego miałam zamiar używać jako takiego oczyszczającego lata na co dzień, a tu się okazuje, że po prostu mam trzy mocno oczyszczające szampony, które nawet nie wiem kiedy zużyję. I ostatni kosmetyk już pielęgnacyjny to też Alverde Roll-on pod oczy i to jest prezent, jaki dostałam. Nie zamawiałam go, nie orientowałam się, jak on działa, co robi. Na razie go użyłam ze dwa razy i jedyne, co mogę o nim powiedzieć, to że ta kuleczka, bo to jest taka y, kulka chłodząca, to bardzo przyjemne uczucie daje, zwłaszcza jak się z rano, jak się jest niewyspanym i takim jeszcze zmęczonym, to naprawdę super efekt. I przechodzę dalej. Następne rzeczy też z D M-u. Zapachy. Raz, dwa i trzy. Dwa takie roślinne zapachy. Ten pachnie jak połączenie landrynek cytrynowych z jakimiś gorzkimi liśćmi. Dosłownie, tak, tak odbieram ten zapach. Drugi jest taki typowo kwiatowy. I trzeci, który pachnie dosłownie jak święta Bożego Narodzenia. Yy, pięćdziesiąt mililitrów każdy. Yy, one kosztują niespełna dziesięć euro, więc cena taka w miarę przystępna. Bardzo byłam ich ciekawa, chętnie sobie potestuję. Jest jeszcze jeden w kolekcji, bo są cztery i mam nadzieję jeszcze zdobyć ten czwarty. A, a na razie skupię się na tych. Następne dwie rzeczy to dwie paczki, dwa pudełka pudru Peach Perfect od Too Faced. Niestety ta seria Peach została wycofana, z tego co mi wiadomo. Na pewno puder. Wiem, że podkłady też są wycofywane. Podobno mają przejść zmianę opakowania, ale jak to będzie, to zobaczymy. Uwielbiam ten puder. To jest obecnie mój taki codzienny puder do każdego makijażu, zarówno do podkładu, jak i do samego korektora.
I tak go polubiłam, że kończę już pierwsze opakowanie, a nie chce mi się szukać kolejnego pudru, bo będzie mi go bardzo ciężko zastąpić, więc korzystając z tego, że on jest na promocji i jeszcze połączyły mi się kody, z tą promocją połączył mi się kod zniżkowy, to wykorzystałam to i zamówiłam sobie dwa opakowania. Myślę, że na, do końca przyszłego roku mi wystarczy, przynajmniej taką mam nadzieję. A potem będę się martwiła i szukała czegoś nowego. Może się wyjaśni sytuacja, może się okaże, że tylko zmieniają opakowania i, i, i będzie znowu do kupienia. Następnie balsam do ust yy, brzoskwiniowy. Oczywiście nie mogłoby się obyć, yy, żadne zakupy nie mogłyby się obyć bez balsamu do ust, więc to jest taka rzecz oczywista. I drugi balsam do ust, yy, też z Alverde. I to jest balsam koloryzujący w kolorze yy, arbuza. Ja go kupiłam tak z ciekawości, jako zastępstwo dla tego y, balsamu z Bell, który mam zamiar zużyć, więc będę sobie mogła coś tam przyjemnego potestować. Następnie y, zapas błyszczyków. Błyszczyk Labello, też taki prezent, y, nie zamawiany przeze mnie, ale kolor bardzo trafiony, delikatnie różowy, więc w sam raz. Dwa błyszczyki y, Alverde i mam tutaj Maximum Boost, czyli taki powiększający niebieski, więc podejrzewam, że pewnie y, jakiś miętowy, mentolowy, oby. Oraz y, taki trzy D. Jak widzicie, on się mieni, jest delikatnie różowy, y, z takim malutkim brokatem. Śliczny błyszczyk. <laughs> Szczerze mówiąc, to kupiłam go z sentymentu, ponieważ w czasach licealnych uwielbiałam takie błyszczyki. Takie właśnie, które nie dawały koloru, a jedynie taki połysk właśnie w takim kolorze lekkiego różu, lekkiego fioletu, więc no po prostu nie mogłam mu się oprzeć i, i chętnie go sobie przetestuję. No i na końcu dwa ostatnie kosmetyki, bo jak żeby inaczej, coś do ust. Dwie szminki, których jeszcze nie miałam. Alverde Diamond Kiss. Taka szminka też oczywiście w kolorze różowym, delikatna, bo mocnych szminek mam na razie po kokardy. I druga to jest y, Elegant Style. I też taka różowa. Też myślę na co dzień będzie w sam raz. Uff, bardzo dużo rzeczy. Bardzo dużo perfum, bardzo dużo pudrów. Jeszcze więcej szamponów. Po prostu poszalałam na bogato teraz yy, w lipcu. Ale tak jak mówię, czuję się usprawiedliwiona, bo yy, Zamówienia w D M-ie robię raz w roku. Nie ma tego jakoś super dużo w ilościach, że nie byłabym w stanie tego u-, zużyć. Też, y, wszystkie kosmetyki do makijażu, które kupiłam, mają już swoje odzwierciedlenie w zużyciach, więc nadal więcej kosmetyków zużyłam niż kupiłam i to jest takie moje małe usprawiedliwienie i, i coś, co sprawia, że niczego nie żałuję. Dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Podzielcie się tym, co Wy zużyliście, co kupiliście, czy więcej kupujecie, czy więcej zużywacie i jak w ogóle to u Was wygląda. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!